Hej Dino, hej Dina, jak się miewacie? Nauczymy się dzisiaj czegoś nowego? Haha, doskonale. Zatem naciśnijmy przycisk naszej Dino maszyny. Ciekawe, co tym razem nam pokaże. Zobaczcie, kształty! To jest domino! I w dodatku pójdziemy do parku. Jak cudownie! Będziemy się uczyć o kształtach, grając w domino, a to wszystko w parku. Dalej ruszajmy na przygodę, moje dinozaury. Wow, tylko spójrzcie na te wielkie domino! Wow, zobaczcie! Mamy tutaj różnokolorowe kuleczki. Możemy ich użyć do strącenia tych domino. Wow, te domino uformowało kształt diamentu! Świetny strzał, Dino. Jestem ciekaw, jaki będzie następny kształt. Teraz twoja kolej, Dina. Użyjmy pomarańczowej kulki, żeby strącić pomarańczowe domino. Zobacz, Dina, domino uformowało kształt okręgu. Ale mamy świetną zabawę. Dino, teraz użyj tej fioletowej kulki, żeby strącić fioletowe domino. O, nic się nie stało, Dino. Spróbuj jeszcze raz. Doskonale. Zobacz, to trójkąt. Świetnie, Dino, udało ci się trafić. A teraz twoja kolej, Dina. Została ostatnia kulka. Żółta. Wow, tylko spójrz na tą przepiękną gwiazdę. Moje dinozaury, spisaliście się na medal. Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu kształtów. Powtórzymy je? To jest zielony diament. A to pomarańczowy okrąg. Fioletowy trójkąt. I żółta gwiazda. Ale mieliśmy super zabawę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Witajcie, moje drogie dinozaury. Jak miło was widzieć. Pewnie nie możecie się doczekać dzisiejszej lekcji. Haha, więc uruchommy maszynę i dowiedzmy się, czego nauczymy się dzisiaj.
Dzisiaj będziemy uczyć się o kontynentach. A także będziemy układać puzzle. A to wszystko w naszym małym miasteczku. Czy jesteście gotowi na zabawę, moje dinozaury? Zatem zaczynamy. A tutaj mamy nasze puzzle. Są takie kolorowe. Za chwilę wszystkie elementy zaczną się ruszać i wtedy ktoś z was będzie musiał powiedzieć stop. Jesteście gotowi? Brawo, Dino! Zobaczmy, co ułożyłeś. Ten kontynent to Europa i jest pomalowany na żółto. Okej, Dina, teraz twoja kolej. A ten kontynent to Azja. Jest ogromny, prawda? I na naszych puzzlach jest koloru niebieskiego. Okej, Dino, twoja kolej. Ten kontynent to Ameryka Północna i na puzzlach jest koloru pomarańczowego. Przygotuj się, Dina, teraz ty układasz. A ten kontynent to Ameryka Południowa i na puzzlach jest koloru różowego. Dino, przygotuj się, żeby powiedzieć stop. Ten kontynent to Australia i jest tutaj koloru zielonego. Okej, Dina, przygotuj się. A ten kontynent to Afryka i jest tu koloru czerwonego. Dino, przygotuj się. Ten kontynent to Antarktyka i jest tu koloru białego. Moje dinozaury, ułożyliście wszystkie puzzle. I teraz mamy mapę świata. Teraz powtórzmy wszystkie kontynenty i kolory. Niebieska Azja. Czerwona Afryka. Pomarańczowa Północna Ameryka. Różowa Południowa Ameryka. Biała Antarktyka. Żółta Europa i zielona Australia. Doskonale, moje dinozaury, ale mieliśmy super zabawę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej Dino, hej Dina, jak się macie? Czy chcielibyście nauczyć się czegoś nowego? Haha, doskonale. Zatem wiecie, co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego nauczymy się dzisiaj.
Zobaczcie, to cyferki. Ciekawe, co będzie następne. Będziemy grać w wężyka. Ciekawe gdzie? O, chyba już wiem. Będziemy uczyć się liczyć, grając w wężyka w parku. Dino, Dina, czy kiedykolwiek graliście w grę wężyka? Nie? Myślę, że bardzo się wam spodoba. Ale najpierw poznajmy naszego wężyka. Będziemy też potrzebować joysticków do kontrolowania naszego wężyka. Okej, chodźmy teraz do parku. I już jesteśmy. Zasady tej gry są bardzo proste. Musicie sterować wężykiem tak, żeby zbierał kolejne klocki, a dzięki temu stanie się coraz dłuższy i dłuższy. Czy jesteście gotowi? Doskonale. Dino, ty będziesz pierwszy. Jeden, dwa, trzy. Brawo, Dino. Dina, teraz twoja kolej. Cztery, pięć i sześć. Brawo, Dina. Złapałaś wszystkie klocki. Dino, teraz ty kontrolujesz wężyka. Siedem, osiem, dziewięć. Doskonale, Dino. Dina, teraz ty kontrolujesz wężyka. Został tylko jeden klocek. Dziesięć. Brawo, Dina! Nauczyliśmy się liczyć i mieliśmy świetną zabawę. Czy chcielibyście powtórzyć te cyferki? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ależ się świetnie bawiliśmy, moje kochane dinozaury. Do zobaczenia wkrótce. Hej Dino, hej Dina, czy chcielibyście nauczyć się dzisiaj czegoś nowego? W takim razie naciśnijmy przycisk i zobaczmy. Ciekawe, co to będzie. Jedzenie? Zegarek? I park. Tematem dzisiejszej lekcji będzie czas, a będziemy się tego uczyć w parku. Dziś nauczymy się o godzinach, w których jemy. I zobaczcie, co tutaj mamy. Wielki zegar.
Zegary mają namalowane liczby od jednego do dwunastu. Ten zegar ma dwie wskazówki. Ta krótsza pokazuje, która jest godzina. A dłuższa wskazówka wskazuje minuty. Czy wszystko rozumiecie, moje dinozaury? Nie ma się czym martwić. Zaraz poćwiczymy. Dino, chcesz poćwiczyć pierwszy? Dino, przesuń wskazówkę na godzinę ósmą. Pamiętaj, że wskazówka godzin jest krótsza. Brawo, Dino, to jest godzina ósma. O ósmej rano można zjeść śniadanie. A teraz przesuń wskazówkę na godzinę, o której zjadłbyś lunch. Brawo, Dino, doskonale. Obie wskazówki wskazują nam na godzinę dwunastą w południe. Dina, ty też chcesz spróbować? Przesuń wskazówki na godzinę, o której zjesz obiad. Brawo, Dina, to jest godzina piąta po południu. Dino, spróbujesz jeszcze raz? Pokaż nam teraz godzinę, o której kładziesz się spać. Dziesiąta w nocy? Tak późno chodzisz spać, Dino? Nie? Dino, ty psotniku! Okej, powtórzmy teraz, czego się nauczyliśmy. Ósma rano, o tej godzinie jemy śniadanie. Dwunasta jemy lunch. A o piątej po południu obiadek. Brawo, Dina i Dina! Dobrze się dzisiaj bawiliście? Doskonale, zatem do zobaczenia! Hej Dino, cześć Dina, jak się miewacie? Chcecie nauczyć się czegoś nowego? Haha, doskonale, więc wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego nauczymy się dzisiaj. Zobaczcie, to cyfry. Ciekawe, co będzie następne. Będziemy bawić się w gałki śnieżne, tylko ciekawe gdzie. A, już wiem! Będziemy uczyć się liczyć, grając w gałki ze śniegu w parku. Dino, czy wiesz, co się robi ze śnieżnymi gałkami? Tak jest, Dino, rzuca się nimi. Okej, zbierzmy teraz nasze gałki. Zobaczcie, jedna gałka dla Dino i jedna dla Diny. Chodźmy teraz do parku i zobaczmy, jakich numerów się nauczymy. Dino, Dina, waszym zadaniem będzie rzucić tymi gałkami przez dziurkę w tym obrazku. Czy jesteście gotowi nauczyć się waszego pierwszego numeru? Okej, więc zaczynamy zabawę!
Nie martw się, Dino, następnym razem ci się uda. Teraz twoja kolej, Dina. Brawo, Dina! Twoja gałka przeleciała przez dziurkę w obrazku. Mamy pierwszą gałkę, którą możemy policzyć. Dino, chcesz spróbować jeszcze raz? Wow, Dina! Okej, Dino, spróbujmy jeszcze raz. Udało się, Dino! Rzuciłeś gałką, która przeleciała przez dziurkę w obrazku. To oznacza, że mamy dwie gałki. Dino, Dina, czy chcielibyście zagrać jeszcze raz? Okej, zaczynamy. Proszę bardzo, Dino, jedna gałka dla ciebie i jedna dla ciebie, Dina. Wspaniale, moje dinozaury! To była trzecia i czwarta gałka, która przeleciała przez dziurkę. Nauczyliśmy się tak wielu numerów. Czy pamiętacie jaki? Tak jest, Dino. Ty nauczyłeś się numerów jeden i dwa. A ty, Dina, nauczyłaś się numerów trzy i cztery. Wspaniale, moje dinozaury. Do zobaczenia następnym razem. Dinozaury, co robicie tu o tej porze? Jest bardzo późno i pora iść spać, nie sądzicie? A więc chcielibyście się nauczyć czegoś nowego przed pójściem spać? Okej, Dino, naciśnij przycisk i zobaczmy, czego się dzisiaj będziemy uczyć. Ciekawe, co to będzie? Zobacz, to numery. Co będzie następne? Wygląda na to, że będziemy liczyć gwiazdy. Tylko w którym miejscu? Ale niespodzianka! Będziemy liczyć gwiazdy w łóżku. Chwilka, moment. Czy o czymś nie zapomnieliście? Musicie założyć wasze czapeczki do spania. Okej, załóżmy nasze czapki i wskakujmy do łóżek. Doskonale. Mamy tu łóżeczko i będziemy spać pod gołym niebem. Hej, dinozaury! Jesteście gotowi, żeby policzyć gwiazdy? Okej, zobaczymy, ile ich znajdziecie. Jedna, dwie, trzy spadające gwiazdy. Wow, to było niesamowite! Dobrze, zobaczmy, co jeszcze nam się tam ukaże.
O nie! Dino zasnął. Dina, może ty opowiesz Dinowi, co widziałaś? Tak jest. Dina widziała jednego, dwa, trzy świetliki. Okej, zobaczmy, co jeszcze nam się objawi. Wow, dinozaury, widziałyście to? Policzmy te lilie wodne. Jedna, dwie, trzy lilie wodne. Wspaniale. Zobaczcie, kto nam się objawił. To księżyc. Dinozaury? Dinozaury. Hmm, myślę, że na dzisiaj wystarczy liczenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej Dino, hej Dina, wesołego Halloween! Chcecie nauczyć się czegoś nowego? Uruchomimy maszynę i zobaczymy, czego się dzisiaj będziemy uczyć? Zobaczmy, co tym razem pokaże nam nasza maszyna. O, to kształty. Ciekawe, co będzie dalej. Dynia i park. Będziemy się uczyć o kształtach, dekorując dynię w parku. Dina, chcesz być pierwsza? Na początek musimy namalować dwa kółka, które będą oczkami. Brawo, Dina, namalowałaś dwa kółka. A czy potrafisz namalować trójkąt, który będzie noskiem? Doskonale, to jest trójkąt. A teraz namalujemy buźkę i zęby. Będą się składać z kwadratów. Doskonale, to są kwadraty. Twoja halloweenowa dynia jest już gotowa. Świetna robota. Dino, ty też chcesz pomalować swoją dynię? A więc też zaczynamy od oczek. A teraz trójkątny nos.
Brawo! A czy zdołasz namalować zęby w kształcie kwadratów? O, Dino, chyba coś nie tak. To nie takie kształty miały być namalowane. Ale to nic, to też jest kształt, tylko że nazywa się prostokątem. Dobrze, a czy teraz namalujesz kwadraty? Wow, twoja dynia wygląda świetnie! I dzięki temu wasze dynie wyglądają troszkę inaczej. Powtórzymy teraz kształty? Trójkąt, koło, kwadrat i prostokąt. Wesołego Halloween, Dino i Dina! Do zobaczenia w następnym odcinku!